Siemka widzowie, dzisiaj będziemy robili taką ozdobę pomponik z włóczki. Dobra, zaczynamy. Weźmy tubę od Pringles i włóczkę. Zawiązujemy, potem nawijamy.
Mam pewność siebie, to praca
Potem ściągamy i robimy tak tyle, ile razy chcemy.
Tyle fal, nie mogłam więcej już dać z siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać.
Dobra, tutaj pokażę Wam, jak to ściągnąć. Połóżcie sobie na biurko,
Kiedyś przebrana za Miley.
najlepiej do góry nogami i zróbcie oboma rękoma
I nic mnie nie Mam życie jak bądź jak z bajki. Myśli szaleją jak Wyrzucam content jak słowa z ust.
i wysuńcie to.
Nie patrzę wstecz,
Jak mam coś takiego, to robimy to ile razy chcemy.
Jestem już.
Jedno na drugie kładziemy i potem zawiązujemy.
Kolejna zmiana, to dżinsiara. Choć taka sama, to mam
No i zobaczcie, mamy coś takiego.